Teresę Johaug, tak jak 2 lata temu królową Oslo Holmenkollen, mistrzyni świata w biegu na 30 km techniką dowolną sprzed 2 lat, powtórzyła swój wyczyn w biegu Pucharu Świata, ale drugie miejsce zajęła Justyna Kowalczyk i Polka zgarnęła drugi skalp tej zimy. Po tym, jak niedawno zapewniła sobie kryształową kulę za klasyfikację generalną w Pucharze Świata, w Oslo Holmenkollen stanęła na starcie tylko po to, żeby jej przewaga nad Teresą Johaug w klasyfikacji na dystansach zmalała jak najmniej i się udało. Polka na 2 starty przed końcem sezonu ma 154 punkty przewagi nad Johaug. Pobiegła fantastycznie, zajęła drugie miejsce, nie dała szans żadnym rywalkom i za tydzień w Falun odbierze 2 kryształowe kule. Dużą za Puchar Świata, małą za Puchar Świata na dystansach. To był fajny weekend Justyny Kowalczyk, fajny bieg, choć chciała z niego zrezygnować, choć miała zamiar w ogóle w Oslo nie wystartować, ale po raz kolejny udowodniła, że to, co stało się na Mistrzostwach Świata, było po prostu wpadką, było wypadkiem przy pracy. Takie rzeczy się zdarzają. Jeden srebrny medal, poczucie niedosytu, ale też ogromna wola walki. W każdym kolejnym starcie Justyna pokazywała, że jest i była w wyśmienitej formie. Przed Oslo wygrała 2 kolejne starty na wzgórzu Holmenkollen po raz 60. w karierze stanęła na podium Pucharu Świata. Wszystko pokazuje, że była doskonale przygotowana do mistrzostw. Tam coś nie zagrało, tam coś nie poszło, ale to nie znaczy, że forma od Polki uciekła. Do końca zostały już tylko 4 biegi. Najpierw sprint w Sztokholmie, potem 3 biegi w Falun i będzie czas na zasłużony odpoczynek i przygotowania do kolejnego sezonu, tym razem olimpijskiego.